Się kłaniają, publiczność pozdrawia. Wyższy to Krzysztof Baran, a niższy Marcin Łopusiewicz, ten w zielonej szacie na zbroi. I ruszyli. O, popatrzcie, dobre tempo walki od razu. O tak. O, atakuje tutaj Krzysztof. To on napiera na swojego przeciwnika. Bardzo ładna, jak na razie najlepsza walka zdecydowanie. Proszę bardzo. Ach, pięknie takim siadem zmylił Krzysztofa i trafił Marcin. Zobaczcie, jak bronią się tu nie tylko atak, ale obrona musi być tym właśnie oto mieczem. Tak. I stop, koniec walki, brawa oczywiście dla rycerzy. Myślę, że ta walka naprawdę mogła się podobać. Szybka, dynamiczna, bardzo dobra technicznie. I siedem pięć zwycięża Marcin Łopusiewicz. Wielkie brawa. Tak jest, tu szkoła Wieśka.